Cześć, witajcie w nowym filmie. Witam się z Wami z przepisem, jak widzicie po tytule, na drugą wersję ciasta ucieranego z rabarbarem, ale tak naprawdę to ciasto możecie wykonać z każdym rodzajem owoców, jakie lubicie. Najlepiej pasuje do truskawek, jabłek, wiśni, borówek, malin. I to ciasto jest w mojej rodzinie już kilka lat, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym go znowu nie przerobiła. Ostatnio Wam właśnie pokazywałam na Instagramie ostateczną wersję, bardzo Wam się podobała i prosiliście o ten przepis. I tak go miałam w planach, żeby nagrać, tak więc nie przedłużając, zaczynamy. Najpierw Wam pokażę składniki, a potem, a potem wykonanie. Wystarczy Wam zwykły jeden mikser i wszystko właśnie w jednej misie miksera ubijecie. E, tutaj mam e, nacukrzony już jeden raz, nacukrzony rabarbar. On sobie niech tutaj troszeczkę obcieka. E, I zaczynamy. I przygotujcie sobie tak, piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół i blachę sobie nasmarujcie masłem i posypcie bułką tartą. I teraz Wam pokażę tak. W misie miksera mam cztery rozbite jajka. Tutaj mam szklankę cukru. Mam dwadzieścia pięć deków przesianej mąki krupczatki, nie mąki pszennej. Właśnie sekretem tego przepisu jest mąka krupczatka, która jest dużo lżejsza i ma taką, widzicie, taką bardzo sypką konsystencję. Ekstrakt waniliowy albo cukier waniliowy, co wolicie. sto pięćdziesiąt mililitrów oleju jadalnego, najlepiej rzepakowego. Proszek do pieczenia, soda. Jeśli lubicie, to cynamon. Jeśli nie lubicie, to nie musicie. Teraz umieszczę mikser na swoim miejscu. O, dzisiaj mi się udało zgrabnie. Opuszczam go. I teraz tak. Szklanka cukru i łyżeczka ekstraktu albo jeden cukier waniliowy, jak lubicie. Ja daję dzisiaj ekstrakt, ostatnio dawałam cukier waniliowy. Jedna łyżeczka. Jeśli jesteście zainteresowani, to w Biedronce teraz te ekstrakty są po trzy złote na wyprzedaży. Ja sobie też właśnie odkupiłam, żeby mieć. Zawsze po świętach jednych i drugich te ekstrakty lubią być na dużych przecenach. Wtedy sobie zawsze już kupuję na cały sezon, na zapas. Ucieram na białości, aż potroi swoją objętość. Tu mam łyżeczkę, tu mam mąkę krupczatkę. Dodaję jedną czubatą łyżeczkę proszku. No i pół. I jedną łyżeczkę sody. I mieszam to. Teraz wlewam olej.
Teraz dodaję po łyżce mąki. Ciasto jest idealne. Widzicie, ono ma być takie lejące. Biorę blachę, biorę ciasto, wylewam je do formy. Widzicie, ono się samo praktycznie wylewa. Tamto miało całkiem inną konsystencję, było bardziej zbite, bardziej gęste, a to jest takie lejące. I ono, wiecie co, najlepiej smakuje na następny dzień, ale rzadko kiedy do następnego dnia dotrwa. Ciasto mamy gotowe i bierzemy się za rabarbar. Odsączamy go z tej wody. Wiecie co, mój rabarbar był mrożony, bo ostatnio do ostatniego ciasta za dużo mi się ucięło, a szkoda było wyrzucać, tak więc pokroiłam go na kawałki i go zamroziłam. Dzisiaj rano go, o, ta woda. I z powrotem go do, do tej miseczki. I wracamy tak. Teraz łyżka cukru. On czuje, że, że mrożenie trochę z niego kwas wyciągło. I teraz, jeśli ktoś lubi, to do, można dodać cynamon, on daje takiego fajnego smaczku. Jeśli ktoś lubi, bo jak nie, to nie musicie. Mieszam. No jeszcze cukru bym dała. Czuję, że jest kwaśny, a... A wszystkim ostatnio ten placek smakował, bo był taki słodziutki. I tutaj mąka. Pytaliście się mnie ostatnio na Instagramie, po co dodaję tą mąkę. Mąkę się dodaje do owoców po to, żeby nie puściły soku podczas pieczenia i żeby nie zrobił się zakalec. Pytacie się mnie o słoiki. Moje słoiki są wszystkie z Pepco. Większość. Akurat te, które wam tu pokazuję, są z Pepco. A ten mały jest ze świecy Yankee Candle. No. I wsadzamy do ciasta.
Gotowe ciasto wygląda tak. Teraz wkładamy je do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół na od pół godziny do czterdziestu minut. Musicie sprawdzać patyczkiem, czy jest już upieczone. Moje ostatnio piekło się trzydzieści pięć minut, ale to zawsze zależy od różnych czynników. Tak więc wkładamy do piekarnika i ciasto jest gotowe. Jak widzicie, koloru pięknego cynamonu nabrało, ale to pachnie. Ile mi się piekło? trzydzieści pięć minut. Zmniejszyłam troszeczkę temperaturę na sto siedemdziesiąt stopni. I rozkrawamy po całkowitym wystudzeniu i mówię, najlepsze jest na drugi dzień, ale rzadko kiedy na ten drugi dzień dotrwa. Serdecznie Was zachęcam do powtórzenia przepisu, podzielenia się efektami ze mną na Instagramie z hashtagiem gotuj z Kamilą. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i do następnego. Cześć!